Witam, witam. Pokazuję wam kolonę. To wam pokazywałem kiedyś na shorcie krótkim. Aphaenogaster sen, senilis. Selina. I teraz mam problem wymówić tą nazwę. Mm, to mogę o nim powiedzieć, że y, ta kolona może osiągnąć y, do tysiąca robotnic tylko. Tylko. Mm, jest bardzo, ten gatunek bardzo jest mądry od wszystkich gatunków. I nie, nie rzucają się na ofiarę, tylko planują, badają, dopiero atakują, kiedy przemyślą. Nie mają żądła, mają kwas. Mm, Króla żyje do dwunastu lat. Króla ma też osiem do dziewięciu milimetrów może osiągnąć. Zaraz wam pokażę gniazdo. Na razie pokazuję tutaj arenę, na razie pokazuję. I robotnicy mają pięć przecinek pięć milimetrów lub siedem milimetrów. Mm, teraz wam pokażę. Y, tutaj jest taki wężyk prowadzi, ale zazwyczaj kurę potomstwo trzymają. Pogrzeje od taryfera też grzeje. Kurwa są dwa gatunki połączone i bez, bez spokojne są zaciski i nie przejdą. Na razie tym gniazda są. Później, później dostaną nowe gniazdo. Gipsowe. Mm. Poczekajcie chwilę, bo ja muszę po, podnieść tą. Jakoś duże. Tak wygląda. Niby ten gatunek nie brzu, nie brudzi, lubi, jest, robi porządki, ale mówiąc szczerze, ja nie widzę, że ten gatunek jest czysty. Też brudzi jak inne mrówki brudzą. Mm, o, możecie zobaczyć królową. Królowa jest w tym, o tym miejscu. Mało to się wyróżnia. Jest ciekawe, że, że odwłoki mają tak owinięte, mają, chodzą tak. I nie wiem, czy wam mówiłem, że robotnicy osiąga, y, robotnicy od dwóch do trzech lat żyją lub kilka miesięcy żyją. Mm. Występują Występują w Europie Południowej, Wyspach Karaibskich też występują, Francji, Francji, Sar, Sar, Sandy, Sandyny.
Półwyspy Iberyjskie występują. Jeszcze kilka wysp, jeszcze kilka występują, tylko kilka podam wam. Mm, szczerze mówiąc, mm, mm, ten gatunek jest mm, fajny, ale taki dla mnie spokojny dla mnie jest. Takie mam wrażenie. Na razie są takie mm, gniazda akrylowym, albo mieli gniazdo gipsowe, sobie zamówiłem. Mm, ciekawe, że dzisiaj, kiedy poniosłem tą pokrywę, to się nie, nie cieszyją się zbytnio. Mm, to jeszcze mogę powiedzieć. A, i jeszcze mogę powiedzieć, że dla, dla początkujących można powiedzieć, że ten gatunek się też się nada. Dla początkujących. Mm, jaka zamówka? Potrzebuję tylko yy, jedzenia, wody i zaraz jaki gatunek o matę grzewczą. Na przykład ten gatunek ma matę grzewczą połączone, żeby było, było ich, ich normalnie utrzymywać. I oni jedzą, oni też jedzą nasiona, mak. I zauważyłem, kiedy jedzą mak, to robią takie jak myszorki, takie ślady robią takie białe. Zauważyłem, kiedy się da ym, nasiona maku. I też jedzą, ym, miód też jedzą. Lubią bardzo miód jeść. I jak mrówki, potrzebują też mieć cały czas dostęp do jedzenia, do, i do wody. I zależy jaki gatunek, tylko jest polski, czy nie polski, bo ten gatunek nie jest polski, to muszę mieć dodatkowo jeszcze matę grzewczą. I, i kiedy ktoś ma mało miejsca w pokoju na przykład, to ten gatunek się nada. Nada się ten gatunek, bo mało miejsca za, y, potrzebuje, bo ich może kilometr tysiąc na dużo może być. A dom może być, kiedy dobrze pójdzie, około dwa tysiące, bo, te, bo nie ma żadnych bezpieczeństw, nic, cały czas pokarm, nie muszą walczyć o pokarm, to może być dwa tysiące. I ta jest mała kolona. Kiedy ktoś chce ten gatunek kupić, to od Mówsona można kupić, sklep Mówson. On ja będę też kupował gniazdo gipsowe. Jeszcze wam pokażę krową. Mm, krowa, krowa. O. Tam jest krowa.
O, przybliżyłem. Góra wilgoć, jakiego zbyt nie widać. Tak z bliska wyglądają robotnice. A, jest, ta kolonia jest monogiczna, to znaczy, że mogą mieć tylko jedną królową. Możecie zobaczyć, jak chodzą, myją się, ale będą razem się karmić. I kiedy się karmią razem, to informacje też dawają. I ważne informacje dawają, kiedy to nie jest potrzebne, to zostawiają dla siebie, bo mrówki mają dwa żołądki mają. Jedno dla kolonii, drugie dla siebie. Też mają. Może zaraz wam pokażę. Dam, dam mącznika, który będę musiał na chwilę zatrzymać i, i zrobić go, co, to nie, po, i co, to nie mogę zrobić na filmiku. I wam pokażę. Już możecie zobaczyć, co już dałem, przygotowałem. Sprawdzają. I mącznika dam, bo dzienniorady mi się skończyły. Możecie zobaczyć, jaka skorupa jest dzieniorada. Możecie zobaczyć, jaka jest różnica mącznika i dzieniorada. Mm, tutaj gdzieś głowa poleciała. O. Tutaj już głowę, już, już szczypią. Możecie zobaczyć, jak ostrożnie przychodzą. Nie rzucają się tak jak inne mrówki. Przybliżę. Możecie zobaczyć, że pi piją już białko. Piją. A jak tam głowa? O, o, o. To już nie było było. Głowa jest bardzo ciekawe niż tam. Ja lubię, jak atakują na pokarm. Niestety nie mogę całego dawać, bo mam za małą kolonię.
Mm. A właśnie, jeszcze chciałem powiedzieć, dziękuję za suby, aż wczoraj dostałem aż chyba pięć albo sześć subów nowych. Dzięki bardzo, miło to mi jest, kiedy widziałem, że subskrybujecie mnie. Jeśli go roku y, po, lubicie moje filmy i komentujecie moje filmy, też było miło. I wczoraj rzuciłem taki mały, krótki filmik, a skończę już ma chyba dwa tysiące chyba dwieście wyświetleń. Jestem bardzo zadowolony z tego. Bardzo. A jak tam? Tutaj? Trochę poszła, kiedy zabrałem go gniazda. Oni zabierają zazwyczaj do wężyka, tylko gniazda nie zabierają. Tak, jak, jak patrzę teraz, gdzie królowa się schowała i nie widzę królowej. Też powiem, poszła go wężyka. Królowa nie poluje na coś. Bo y, inni, u, u innych gatunków polują. Kiedy jest więcej królowych. A, a kiedy jest homologiczna kolonia, to, to nie polują królowe. I już zabierałem go wężyka. Głowę. O. Prowadzą. Prawdopodobnie do potomstwa. To się zatrzymały. A co tutaj dalej? Nic. To takim akcentem pożegnam się. Mm, udostępniajcie na platformach innych, pokazać moje takie same zainteresowania, co ja mam. Mm. Lajkujcie, łapkę w górę, łapkę w dół. Subskrybujcie, żeby przycisk się zrobił biały lub szary lub czarny, żeby nie był czerwony. Komentujcie. Ja zawsze odpowiadam na wszystkie komentarze.
Wszystkie, bo mam ustawione te takie komentarze, które są niemiłe, to od razu automatycznie usuwa. To tych nie komentuję. Ale takie miłe, normalne ko komentuję komentarze. Ja mu, jak mówiłem, że szykuję projekt. Ja mam, mam, mam więcej, więcej mam. To widzimy się następnym razem. Trzymajcie się, cześć.